Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Hurcio, a w dzisiejszym odcinku rozwiążemy sobie kilka quizów związanych z generacją piątą. Generalnie kilka z osób pisało mi pod filmem, w którym wcześniej prosiłem o różne pomysły na filmy, abym rozwiązywał takie quizy raz na jakiś czas, więc stwierdziłem, że zrobię z tego taką miniserię i raz na jakiś czas wrzucę na kanał po prostu rozwiązywanie takich quizów. Także jeżeli wam się taki content podoba, to zostawcie lajkacza, subika i lecimy z filmem. Generalnie raczej te quizy nie powinny być jakieś zbyt długie i zbyt trudne, więc po prostu przejdźmy do rzeczy. Pierwszym quizem to będzie, czy rozpoznasz kucyki z filmu My Little Pony Nowe Pokolenie po cieniach. No i na początek mamy Sunny Star Scout. No i myślę, że to będzie ten cień. Nie, to nie będzie ten cień, czekajcie. Nie, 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 nie. To będzie ten cień. Mamy rolki, czyli to będzie Sunny. Easy Moonbow. No to musimy szukać jednorożca. To będzie ten. Zip Storm. Pyk. Pip. No Pip ma takie charakterystyczne skrzydła, więc trudno, żebyśmy nie wiedzieli, kto to. Hitch to jednak jest moja ulubiona postać razem na równi z Zip, więc trudno byłoby mi go nie rozpoznać, także to jest Hitch. Sprout jest też dosyć charakterystyczny. Argyle, czyli tatko Sunny. Królowa Haven. Pyk. Alpha Beetle Blossomforth. Nawet nie wiedziałem, że on ma takie nazwisko. Pyk. No i Phyllis. Twój wynik? 100%! Fenomenalnie! Moje gratulacje, udało ci rozpoznać większość lub wszystkie kucyki. Koniecznie podziel się wynikiem w komentarzu. No to może kiedy indziej. Z poprzednim quizem poradziliśmy sobie całkiem nieźle. Zobaczmy, jak pójdzie nam z krzyżówką. Z My Little Pony Nowe Pokolenie. Swoją drogą jest to quiz, który przygotował widz albo widzka z Discorda. Na Discordzie wysyłał widz albo widzka właśnie linka. No i sobie stamtąd go wziąłem, także zobaczmy. Witaj w krzyżówce My Little Pony Nowe Pokolenie. Żeby zacząć, wpisz start. Na klawiaturze chyba nie mogę, więc po prostu wpiszemy start z literek. Pyk.
Cześć koleżanko, nazywam się... Rozumiem, że to idzie z góry. Czyli będzie no oczywiście I, Z, Z, Y, czyli I, E, Z, Z, Y, no i Moonbow. Pyk, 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 pyk. Oj. Moonbow. O, dobra. Główna bohaterka i przyjaciółka Izzy Moonbow. Oczywiście, że Sunny Star Scout. Pyk. Okej. Star Scout. Dobra. Miejsce zamieszkiwania Pegazów i pierwsze miejsce podróży po klejnoty. Obstawiam, że są polskie nazwy? Z, F, I, R, O, W, E, W, Z, G, U, R, Z, A. Dobra, powinno być git. Z, E, F, I, R, O, W, E, W, Z, G, U, R, Z. Zefirowe... Co ja zrobiłem? O nie, czekajcie. Coś odwaliłem manianę. Zefirowe wzgórza. Albo W, Z, G, U, R, Z. Zefirowe wzgórze. No dobra, okej. Tam było Zefirowe wzgórza, ale no dobra, no powiedzmy, że bardzo podobne. Pierwszy Pegaz, którego spotkały i księżniczka. No to Zip. Zip. Storm. Jak kurde... Burza. Księżniczka, piosenkarka, tancerka, influencerka oraz młodsza siostra Zip. Oczywiście, że Pip. Pip, petal z dodatku. Petali. Sy. Kogo Sunny pokonała w Pony Dance Off i zabrała kryształ jednorożców? To był Alpha Beetle.
Don't you think?
E, A, L,
I believe Applejack has made the better So let's get to rounding them up so that they
E. O, dobra, trzeba było trochę zniżyć. P, H, A, P, I, T, T, L. Alpha Beetle i jak on miał, kurczę, na ten.
Jak on miał na nazwisko? To jest dobre pytanie. Muszę sobie przypomnieć. Coś z Blossomford chyba. Spróbujmy. B, L, O, S, S, O, M, Ford. Dobra, udało się. Uff. Królowa Zefirowego Wzgórza oraz matka Zip i Pip. Queen Haven. Swoją drogą pamiętam, jak się walnąłem i na jednym z odcinków gdzieś powiedziałem na nią Queen... O Jezu, jak ona miała? Queen Novo. A Queen Novo to była oczywiście z My Little Pony film. Królowa no tych pod wodą. Nie pamiętam nazwy, ale jestem fatalny. Gwardzista Królewska Zefirowego Wzgórza? Gwardzista Królewska Zefirowego Wzgórza. What? Okej. Tutaj mam, powiedzmy, że zagwozdkę. Bo tam było kilka takich, nie? Ale główny, znaczy główny. Była jedna scena, gdzie były dwa Pegazy. Jeden to był taki zielony, a drugi to był taki innego koloru i jeden to był ogier, druga klacz. Teraz tak, był Thunder? Jest gwardzista, więc obstawiam, że chodzi o niego. Dobra, okej, udało się. Czyli to był Thunder. Thunder swoją drogą bardzo słodziutki. Całkiem fajny. Dobra, główny antagonista MLP Nowe Pokolenie. Sprout, no nie? Pa, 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 gdzie jest sy? Nie mogę znaleźć. Dobra, już mam. Sy, p, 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 R, O, U, Y. I on ma Clover Leaf, ale to po matce. Ogólnie chyba nie ma nigdzie powiedziane tak, że na pewno na 100% jest to jego jakby to drugie imię, w sensie to, no, nazwisko, ale no przyjęło się, że to jest Cloverleaf po matce, nie? Dobra, co mamy teraz? Ojciec Sunny, Argyle, Starshine. Argyle i lecimy Starshine.
C, H, I, N, E. Dobra. Swoją drogą Sunny jest w ogóle Star Scout, a ojciec jest Starshine i to jest dosyć ciekawe, bo wychodziłoby na to, że w jakimś momencie którymś filmu zostało to zmienione, że faktycznie Sunny jest Star Scout, a ojciec jest Starshine i no ciekawe w sumie, czy co tam się wydarzyło. Właścicielka firmy i fabryki Counterlogic oraz matka Sprouta. Okej. Phyllis? Chyba przez dwa to się pisze w ten sposób. I ona też jest Cloverleaf, jak coś, nie? Phyllis Cloverleaf. Główny szeryf Zatoki Grzyw. No i oczywiście wiadomo, że jest to Hitch Trailblazer. Jak żeby inaczej. Giga Chat. Pyk, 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 pyk. Swoją drogą możecie napisać w komentarzu, czy bylibyście kiedyś zainteresowani ewentualnie pokazaniem wam figurek z G5, bo generalnie mam wszystkie 5 figurek, mam 4 główne bohaterki i Hitcha. Jakbyście chcieli może zobaczyć kiedyś taki odcinek, w którym pokazuję te figurki, to możecie dać znać. Miejsce zamieszkania Sunny Star Scout, Zatoka Grzyw. Gdzie mamy K? Tutaj Zatoka Grzyw. E, G, R, Z, Y, E. Kurde, nie fy. Kurcio, na odcinku taką pepegę, no co ty? Zatoka Grzyw. Ja pierniczę, nie no. Super, super, naprawdę świetnie, świetnie, brawo. Miejsce zamieszkania Izzy Moonbow. Różkowo. Swoją drogą po polsku to tak cute brzmi. Gdzie mieszkasz? W Różkowie. Było tak heart melting, że tak powiem, jak to usłyszałem po raz pierwszy. Gwardzistka królewska Zefirowego Wzgórza, która współpracuje razem ze swoim partnerem Thunderem. Okej, czyli tutaj wchodzi w grę teraz ten drugi Pegas, ta klacz. I jak ona się nazywała, ty? Muszę sobie legitnie przypomnieć. Ona miała coś związanego z nazwą... Ty, no właśnie, ona była Zoom. Tak jak to było w przypadku tego programu, który używamy do meetingów podczas Ponymitów. Ale jak ona miała nazwisko? O nie.
Zoom. O ja. No to teraz mam zagwozdkę znowu. Zoom. Jak ona mogła mieć nazwisko? Coś z Zephyrwing? Chyba? Zephyr? Wing. O, dobra, udało się. Jakie ci wyszło hasło? My friend unicorn. No i git. Udało się. Hasło My friend unicorn, mój przyjaciel jednorożec. Wynik niezły. Doskonale, na pewno oglądałeś to kilka razy. No, oglądałem tak z 6 razy jak coś. Jeśli chcesz, możesz dać serduszko, obserwację do ulubionych, pochwal się swoim wynikiem w komentarzu, jeśli to nie musisz, miłego dnia. No, myślę, że sam quiz, który się pojawił w odcinku, to już wystarczająco. Także słuchajcie, mam jeszcze w sumie 3 takie quizy. Mamy 11 minut, no około 15. Myślę, że no można byłoby skończyć tutaj chyba. Także jak będziecie chcieli jeszcze jeden taki odcinek, to piszcie. Na dzisiaj to tyle. Także dzięki wam, trzymajcie się i do usłyszenia w przyszłym odcinku. Także cześć, cześć, kopycio!